Siemanko, ja jestem Milan i witam Was serdecznie w następnym filmiku informacyjnym na kanale Mistrzuniu Ziomek Milan. Witam, witam, witam. No i proszę Państwa, zakończyliśmy sobie serię kolejną z gry FIFA dwadzieścia jeden. Standardowo i tradycyjnie było w tej playliście, w tej serii trzydzieści jeden filmów. Tak jest, drodzy Państwo, jak to zwykle zresztą. Nie wiem, dlaczego tak się jakoś przyjęło, że jak nagrywam dla Was tą serię z FIFA, to zawsze wychodzi trzydzieści jeden odcinków, z czego jeden jest odcinek wstępny. Więc to tak w sumie liczę, że nie liczę, no ale finalnie zawsze wychodzi trzydzieści jeden odcinków. Tak, tak, trzydzieści odcinków jest po prostu z meczy, a jeden jest wstępny. Także proszę Państwa, mam nadzieję, że seria Wam się spodobała z gry FIFA dwadzieścia jeden. Jeżeli tak, zachęcam do zostawienia lajka, komentarza oraz zapraszam do subskrypcji kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. Gierka ogólnie była spoko. Nagrywałem ją w roku dwa tysiące dwudziestym piątym z dużym wyprzedzeniem. Już mamy rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Także no idzie to naprawdę szybko. No i co? Nic mi nie zostaje w sumie jak zaprosić Was na kolejne serie w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym. Również w dalekiej przyszłości zapewne pojawi się kolejna część z FIFA. Będzie to już pewnie FIFA dwadzieścia dwa. Bo też jak zauważyliście sobie, to ja po prostu no, idę po kolei, nie? Bo tak naprawdę przygoda z FIFA zaczęła się na tym kanale od FIFA jedenaście, potem poszliśmy sobie do czternastki, piętnastki, szesnastki, siedemnastki, osiemnastki, dziewiętnastki, dwudziestki, no i dwudziestka jedynka teraz wleciała. Jeżeli Was zastanawia, dlaczego nie nagrywałem na przykład nigdy w tych wcześniejszych FIFA, FIFA typu siedem, osiem, czy tam dwunastkę i tak dalej, i tak dalej, nie wiem, po prostu jakoś tak wyszło. Też, yy, na przykład te wcześniejsze FIFA, FIFA jakie wychodziły, no to one były na komputer na przykład, nie? A tak naprawdę ja zacząłem nagrywać wszystkie części FIFA, jakie się zaczęły pojawiać na platformie PlayStation cztery. Może też dlatego taki, taka luka jest. Ale to akurat nie ma kompletnie znaczenia, bo prawda też jest taka, że naprawdę FIFA z części na część niczym się kompletnie nie różni. Moim zdaniem to jest taki typowo odgrzewany kotlet. Wiadomo, są tam jakieś modyfikacje, trochę menu się różni, są inne składy, no bo to wiadomo, wszystko się zmienia z sezonem i tak dalej, i tak dalej. Ale sens tak naprawdę jest cały czas tej gry jeden i ten sam. Grasz, wygrywasz, przegrywasz albo remisujesz. Tak by to finalnie wyglądało. Proszę Państwa, dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia już niebawem w kolejnej części z jakiejś tam gry. Zobaczymy, co to będzie. Oczekujcie kolejnych materiałów informacyjnych. Pozdrawiam serdecznie. Mistrzuniu Ziomek Milan. Hej!